Dzień dobry wam wszystkim, witam was po tej krótkiej przerwie w tej pięknej grze, jaką jest Harry Potter i Zakon Feniksa.
Hej, Harry! Jesteś gotowy nas czegoś nauczyć?
No, jeszcze nie, ale już niedługo będziemy nauczać wszystkich tutaj obecnych. Teraz wykonujemy kolejne zadania. Dean Thomas to jest, znaczy Colin Cleaver to było, żeby nauczyć go Petrificus Totalus, tak? Tak. Dean Thomas to jest szukanie gargulców, ale my poszukamy ich kiedy indziej, znaczy będziemy tak szukać, jak będziemy chodzić po Hogwarcie, ale no na razie zostawimy to. Ginny Weasley to jest, żeby nauczyć ją Reducto. Kiedy indziej. Minerva McGonagall. Musimy do naszej pani profesor iść.
Nadal wypatrujesz gargulców?
Tak, gargulców też wypatrujemy. Nie martw się. <sighs> Dobra, tłumaczę już, czemu mnie nie było. Tak, w tamtym tygodniu nagrywam to dzisiaj jest wtorek. No co jest? <laughs> Przepraszam, pomyliło mi się. Dobra. Zły przycisk nacisnąłem. Ale dobra, nagrywam to we wtorek,
Hasło? Parszywy kundel.
a będziecie to mieli w środę. I tak, pierwsze co, to czemu mnie nie było? Nie było mnie dlatego, że w tamtym tygodniu, poniedziałek, wtorek i środa, byłem trochę lekko przeziębiony i nie mogłem to,
Smocze jajo.
nie czułem się na siłach, żeby ogarnąć to, co mówię do was, bo ogólnie to gardło miałem troszeczkę zajechane i kaszlałem, więc nie mogłem. Później czwartek i piątek. Szkoła. Musiałem troszeczkę, miałem zły dzień i w czwartek, w piątek troszeczkę nie mogłem, bo byłem zajęty. Sobota i niedziela nie było mnie w ogóle w domu przez cały weekend i nie mogłem nagrywać, więc dzisiaj, w poniedziałek, aha, przyszedłem ze szkoły, znaczy nie, w szkole nie byłem w poniedziałek, ale nie mogłem nagrywać, ponieważ co ja w poniedziałek robiłem?
Nie zapomnij. Musimy znaleźć łowiące gargulce dla Binsa.
Bo chyba mi się nie chciało. A dzisiaj nagrywam, chce mi się i jestem z wami.
Potter, Weasley, Granger, mam dla was zadanie.
A więc idziemy do pani McGonagall. <clears throat>
Dla was, czyli prefektów Gryffindoru.
Tak, pani profesor?
Harry nie jest prefektem.
Czekałam tutaj na grupę pierwszorocznych, którzy mają szlaban. Słyszałam jednak, że ukrywają się na wieży wróżbiarstwa.
Oczywiście, profesor McGonagall.
Oczywiście, oczywiście, idziemy profesor McGonagall pomóc. Wieża wróżbiarstwa, tu była. Tak, nie, sypialnia Gryfonów, gabinet Umbridge, wróżbiarstwo tu było. Dobra, czyli idziemy na wróżbiarstwo, na siódme piętro. No, przesuńcie się.
Co jest z tymi maluchami?
Dobra.
Jak byłem w ich wieku, to zawsze słuchałem McGonagall.
Tak, oczywiście.
Tak, na pewno.
Na pierwszym roku tylko walczyłeś z trollem, uratowałeś nielegalnego smoka i zignorowałeś polecenie Dumbledora i pomogłeś Harry'emu walczyć z Quirrellem. Wejdźmy na wieżę.
No, te czasy pierwsza klasa.
Smocze jajo.
Niech twoja odwaga nie maleje.
Pamiętamy, jak tutaj ukrywaliśmy smoka, pod ten Filch nas gonił. Później jak walczyliśmy z Quirrellem, graliśmy w szachy, troll też był fajny. No, minęło to już piąta część, piąty rok, niedługo szósty, bo już powoli, powoli zbieramy tych członków i po członkach, jak zbierzemy tych członków, to już z górki wszystko pójdzie. <laughs> Pewnie się teraz zastanawiacie, gdzie twierdza jest. Ja tak się zbieram do tej twierdzy, obiecuję, obiecuję, nie wiem, naprawdę nie mam ochoty teraz na twierdzę. Jak ja nie mam ochoty w coś grać, to mi to po prostu nie będzie szło i jak ja czegoś nie lubię, to tego nie robię. A nagrywanie jest moją, dla mnie to jest przyjemność i jak po prostu czegoś nie lubię, to nie robię. Więc na razie mi się w twierdzę nie chce grać, jak zacznie mi się chcieć grać w twierdzę i mnie taka chęć, taka wena twórcza najdzie, to będę oczywiście grał i dokończymy tą ostatnią misję, bo raczej kampanii ekonomicznej nie będę robił, dlatego że zniechęca mnie to, trochę cicho było, nie wiem czemu. Zniechęca mnie to, bo w tej Camtazji muszę nagrywać i to jest najgorsze.
Ty jesteś Harry Potter!
Walczyłeś z tym, którego imienia nie wolno wymawiać?
A na drugim roku zabiłeś tego węża?
I wygrałeś turniej trójmagiczny?
Ta.
Super!
Profesor McGonagall kazała Harry'emu znaleźć smarkatych pierwszorocznych, co unikają szlabanu. Powiedziała, że jak nie przyjdą, to Harry może nimi nakarmić smoka, który mieszka w kuchni.
Ale w kuchni nie ma smoka, prawda?
Chcesz sprawdzić? To w nogi!
<laughs>
Straszenie pierwszorocznych chyba nie należy do obowiązków prefekta.
Trzeba maluchy nauczyć szacunku.
Tak, tak, a ty byłeś bardzo... A tu mamy jeszcze jedno zadanie, dlatego pójdziemy. Akurat chyba będziemy mogli to zrobić. Tak właśnie, tu. Nie, czekajcie. Nie, muszę to sprawdzić, bo coś mi tu nie gra.
No i nie ma, no czemu? A można tu wejść w ogóle? Nie, tu jest jakaś magiczna bariera, której nie mogę przekroczyć. Dobra. Ale mniejsza. Nie, bo tutaj te właśnie Padma i coś tam, coś tam przyjdą tutaj na wieżę. Później. Ale to zrobimy. Dobra, teraz idziemy do Minerwy McGonagall. Oddać jej questa. Znaczy questa, no takie zadanko. Teraz tak mówię questa, bo zacząłem grać w Skyrima i znowu ta wena. O, tego RPGa, przesoczystego RPGa, którym jest Skyrim, naprawdę. Może jak będę miał troszeczkę lepszy komputer, to nagram.
Parszywy kundel.
Bo nie wiem, czy pociągnie nagrywanie, nie wiem, czy nagrywanie ogólnie pociągnie, bo ogólnie gra mi chodzi na najwyższych wymaganiach, ale ja mam z nią jakieś problemy, w niektórych miejscach się zacina, nie wiem czemu. Ogólnie nie powinno się zacinać, bo komputer ma nawet dobry i nie, na takie wymagania,
Smocze jajo.
Chętnie poznam twoje przyszłe dokonania, Potter.
jakie są na Skyrima, to powinno mi nie wchodzić na tych właśnie na tych ustawieniach, jakie mam. Nawet na najniższych jak gram, to też się przycina w niektórych miejscach. Właśnie nie wiem, o co chodzi, ale powinienem to ogarnąć wkrótce. Wydaje mi się, że powinienem zrobić formata dysku twardego, ale nie mam niestety, nie posiadam teraz.
Potter, Weasley i Granger. Doprawdy smoki w kuchni? Proszę nie opowiadać pierwszorocznym kłamstw, bo jeszcze ktoś w nie uwierzy i pójdzie szukać smoka. Aha, 10 punktów dla Gryffindoru za pomysłowość.
<laughs> Po prostu nie mam teraz przy sobie tego, jak to się nazywa, Windowsa 7, o to mi chodziło. No i tak, mamy klasę transmutacji odblokowaną. Tu chyba nic nie ma ciekawego, z tego co pamiętam. Nie wiem, czy coś tu można, chociaż
Depulso!
można poprzewracać te szafeczki.
Wingardium Leviosa!
Chociaż nie wiem po co. Dobra, zostawimy, bo zaraz my będziemy mieli szlaban. Tu jest fretka jakaś. Nie, tu nic ciekawego nie ma. Tu tylko można wywracać wszystko do przodu. Chociaż tu są jakieś drzwi. No, przesuń się! Tyż kurde. Są jakieś drzwi. Nie wiem, czy tu można wejść, bo nigdy tu nie wchodziłem. Jakoś nigdy się nie rozglądałem. Nie, tu też jest taka magiczna bariera. No ale to nie widzę, żeby tu coś było takiego bardziej, bardziej.
Porozmawiamy później. Teraz jestem bardzo
Dobrze, dobrze, jestem bardzo zajęta i w ogóle nie mam czasu dla takiego Pottera. Dobra, to idziemy do tych dziewczynek Padma, Patty, Parvati, Patty, tak, Patty, coś takiego. Dobra. Czyli lecimy. A ile mamy jeszcze zadanek? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, nie, 8 zadań mamy. Łe, to dwa odcinki z zadaniami. Kończymy to sprawy z zadaniami już dla
Czujesz szlamę?
Ale śmieszne.
tych uczniów, znaczy szukania członków Gwardii Dumbledora.
O. Gdzie my jesteśmy?
Incendio!
Aha! I <laughs> no właśnie, kolega mi dzisiaj powiedział, jak można... Mamy tutaj ten... Jak można odblokować portret ten ze ślizgonami, związany ze ślizgonami. Ja wam to dzisiaj pokażę. Właśnie też się zdziwiłem, że takie coś trzeba. Ja wam...
Widziałaś go?
A zresztą.
Hej, Harry!
Cześć, Padma. Parvati.
Możecie później przyjść na spotkanie GD?
Mamy się spotkać z profesor Trelawney.
Ma zinterpretować mój sen.
Dacie radę przyjść później?
Nie wiem. Spotkajmy się na wróżbiarstwie, wtedy wam powiemy. Pa!
Pa.
Pa, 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 cześć.
O co chodziło?
Nie patrz na mnie. Padma zachowuje się tak od balu.
Jest nadal zła, bo z nią nie zatańczyłeś.
Nic nie mówiła.
O, Ron, dziewczyny rzadko mówią coś wprost.
Powinnaś napisać książkę dla chłopaków o tym, jak myślą dziewczyny.
Mi się wydawało, że już to robiliśmy, ale mniejsza. Jeśli ktoś nie wie, o co chodzi, to chodzi o bal w czwartej części. No niestety w grze nie było tego balu, ale w filmie był i w książce. Więc... Aha! Jejku, no właśnie, nie zrobiliśmy jeszcze tego z tą Martą.
Marto, czy jesteś w Hogwarcie od 50 lat?
Tak? A co?
Nie, oczywiście.
No.
Oczywiście.
Coś chyba też robiliśmy. Ciach, ciach, ciach. I ten portret też nie wiem, na którym piętrze był. No właśnie tamten, co mieliśmy, tylko że tamten śpi, bo musimy iść na te piętro, gdzie z nim gadaliśmy. Ale jeszcze wam teraz pokażę właśnie coś ze ślizgonami.
Smocze jajo.
No po prostu sam nie wiedziałem, nawet bym na to nie wpadł, że coś takiego właśnie trzeba zrobić.
Wejdź, przyjacielu Puchoru. Co my tam znowu knujemy?
Ale jak mi kolega powiedział, to sam się zdziwiłem. No nie w tę stronę, nie. No właśnie. A z tym astronomem, dalej nie wiem, o co chodzi z tym astronomem.
Jestem mrukiem. Rzadko.
No właśnie z nim coś tam gadał, znaczy astronom, poeta. <laughs> Astronom. Ja. Serio. Tu. Chcę tu. Natychmiast. Chcę tu. Czemu wy na mnie celujecie? Wy... No niestety ich nie można. No, szybciej. Nie mam naprawdę czasu.
Dobra, jesteśmy na siódmym piętrze, znowu wróżbiarstwo, tak latamy po tych korytarzach. O, i akurat będziemy przy salonie Gryffindoru, no to dlatego przejdziemy się jeszcze do salonu. Mam nadzieję, że się <laughs> YouTube nie przyczepi o prawa autorskie. Przez następne 5 filmów cały czas się przyczepiał prawa autorskie związane z tą muzyką z gry. Ale na razie dałem radę. No.
Hej, Harry.
Idziecie na spotkanie?
Jeszcze nie weszłyśmy.
Ta ropucha Umbridge jest w środku z profesor Trelawney.
Umbridge uwzięła się na profesor Trelawney od czasu tej głupiej inspekcji.
Nie może mnie pan zwolnić. Jestem tu od 16 lat. Musiała się pani tego spodziewać.
No to grubo.
Zajęcia z wróżbiarstwa zostały odwołane.
Biedna profesor Trelawney. Przyjdziemy na spotkanie GD.
Pokażemy tej wrednej Umbridge.
Dobra. Dalej. Idziemy na siódme piętro i później do lochu. Znaczy do salonu Gryffindoru i później do lochu, tam gdzie był ten. Zobaczycie, no po prostu sam na to bym nie wpadł. A później do kogo my będziemy musieli iść? Ginny Weasley. To profesor Sprout. Dobra. Profesor Sprout, będziemy musieli ją zaliczyć.
Musimy mieć oczy i uszy otwarte. Gargulce są wszędzie.
Znacie hasło Percivala Pratta?
No nie, tu nie się.
Znowu zagadka.
Dobra. Nie, bo tutaj będziemy musieli... Tutaj wiem akurat, jak to zrobić. Jeżeli odgadniemy w hasło tego Percivala Pratta, to wtedy odblokuje nam się to przejście. Znaczy będziemy mogli z nim pogadać i on nam powie, żebyśmy znaleźli jego. Czyli będziemy musieli znaleźć jego drugi portret.
Nadal wypatrujesz gargulców?
Ja chcę stąd wyjść, nie tam. O, właśnie tu. Bo ja idę teraz do sypialni.
Nie zapomnij. Musimy znaleźć mówiące gargulce dla Binsa.
Tu. Tak wiem o tych gargulcach, ale jeszcze nie znaleźliśmy wszystkie. Ja mam zawsze problem z tymi gargulcami. Bo do końca nie wiem, gdzie one są. Wszystkie.
Dobra. Powoli, powoli weszliśmy.
Musimy mieć oczy i uszy otwarte.
Już pewnie niektórzy was się domyślają.
Gargulce są wszędzie w Hogwarcie, ale tylko
No właśnie, bierzemy teraz
Uwielbiam ją.
niektóre mówią.
pelerynkę niewidkę
Nikt mnie w tym nie zauważy.
i idziemy do lochu. Cia. Powoli. O, najgorsze jest to czekanie na te schody.
Co my tam znowu knujemy?
Nie, idziemy na sam dół. Nie, już mi się w głowie trochę zakręciło, ale... <laughs> Dobra, jesteśmy tutaj. Korytarz.
Spóźnimy się na eliksiry.
O, właśnie.
Nie, jeśli pójdziemy tajnym przejściem koło wejścia do podziemi, zaraz tam będziemy.
Znasz hasło?
Oczywiście, szkoda, że nikt poza ślizgonami go nie zna.
I musimy teraz iść za nimi. Tylko tak wiecie.
Czy pamiętasz hasło?
Oczywiście. Sprawdź, czy nikt nas nie podsłuchuje.
Podłe dzieciaki.
No i co?
Dzieci i ryby głosu nie mają.
Nie rzucajmy, gdy jesteśmy niewidzialni.
Nie, nie rozumiem właśnie teraz. Chyba coś się stać powinno.
Czy ktoś się tu skrada?
No nie rozumiem tego teraz. Bez sensu. Oni powinni teraz hasło mówić, nie? No to jest bez sensu trochę.
Mówiłam, nie rzucaj zaklęć w pelerynie.
No co jest? Ej, no serio, teraz się pytam.
Nie rzucajmy, gdy jesteśmy niewidzialni. Mówiłam, nie rzucaj zaklęć w pelerynie.
No dobra, ale ja chcę...
Nie rzucajmy, gdy jesteśmy niewidzialni.
Ja chcę już wiedzieć te hasło, no ludzie.
Mówiłam, nie rzucaj zaklęć w pelerynie.
Dobra, może ja wyjdę i wejdę. I wyłączę to. Nie, no nie rozumiem tego.
Dzieci i ryby głosu nie mają.
Jest to dla mnie trochę beznadziejne.
Ciszej tam!
Au!
Czy ktoś się tu skrada?
Nie, nie mam pojęcia.
O!
Czy ktoś się tu skrada? Au!
Halo?
Nie no dobra, wiecie co, ja nie rozumiem tego. Wiecie co, w tym miejscu zakończymy odcinek. Ja się jeszcze tego mojego kolegi spytam, jak to do końca zrobić, bo no naprawdę dziwne to było teraz, co zobaczyłem. Nie wiem, o co w tym chodzi, no tak, zrobiłem wszystko to, co mi mówił mój kolega. I oni teraz powinni mówić hasło i my powinniśmy je znać. Nie wiem.
Nie rzucajmy, gdy jesteśmy niewidzialni.
Może jakiś błąd wystąpił? Nie, nie, nie mam pojęcia. Dobra. Mniejsza, w tym miejscu zakończymy sobie odcinek. Czekajcie na kolejne. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. Do zobaczenia w następnym odcinku. Zagrajmy w Harry Potter i Zakon Feniksa. Cześć!